Teraz 12 bije godzina, trąbka z Krakowa hejnał wygrywa. Leci melodia hen w świat daleki, może i do Francji także doleci. Niech też oznajmia u was południe, niech ta melodia brzmi coraz cudniej, bo Kraków piękny, daleko słynie, sława Krakowa już nie zaginie. Przecież tu zamek, kopiec Kościuszki, a na Wawelu królewskie kości. I smocza jama także została, a wkoło Wisła go opasała. Adam Mickiewicz pośrodku rynku, gdzie sukiennice i tyle zgiełku, chmara gołębi co dnia go wita. Stoi i patrzy na wszystkich gości, kwiaty składają dar dziękczynności. Wciąż podziwiają, jaki piękny z brązu i stali, że jest ogromny i patrzy, i patrzy stale. A naprzeciwko kościół mariacki, gdzie tłum przechodniów w melodii prosi. Wciąż podziwiają, że Kraków piękny, daleko słynie, sława Krakowa już nie zaginie. Ten wiersz na pamiątkę moim dzieciom na emigracji napisała babcia Stenia Kowalska.